Cześć, siemanko, jest na moim kanale. Ja jestem Marti i to jest mój kanał MartiGramy. No i tak w dzisiejszym odcineczku pomyślałam, że skoro jest już 22 grudnia, czyli za 2 dni są już święta, jak to szybko zleciało, przed chwilą był wrzesień. Czyli no, był odcineczek z wakacji Simsów, no i teraz jest zima. Tutaj no, z wakacji do zimy no to było sporo tego czasu, więc tak jakby powiedzmy przyspieszyłam ten czas, żeby było zima, no bo jaki sens jest ozdabiać dom świąteczny, ozdabiać dom w lato, więc no przyspieszyłam i w zimę, kiedy tutaj już spada nam tutaj śnieg w Simsach. W rzeczywistości nie, szkoda. No to w Simsach chociaż się pocieszymy tym śniegiem. I dzisiaj ozdobimy, czyli postawimy jakąś choinkę, lampki, a myślę, że oprócz tego, nie wiem, zobaczymy co jeszcze. Więc wchodzimy w tryb budowania, też nie mam tutaj za dużych funduszy, więc za dużo nie poszalejemy, ale zawsze coś się kupi. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w okolicach właśnie od dzisiaj zaczynamy taki maraton filmowy. Czyli od 22 grudnia do 27 grudnia będą się pojawiać filmy codziennie, a 24 i 25 będzie dodatkowa niespodzianka. Więc wchodzimy sobie tutaj w obiekty i teraz gdzie to może być? Chyba w dekoracjach będzie. O dobra, tutaj już jest coś. To są wszystko jest z 4 pory roku. Tak, z 4 pory roku. Dobra, chyba będziemy po prostu wpisywać. Choinka. Różne oświetlenie. A nie ma... Dobra, okej. W oświetleniu choinka, nie no, spokojnie. Ten bałwanek jest taki słodki, ojej. Nie no, muszę go wziąć. I co, tak go tu sobie postawimy? Dobra. Tu. Tak, może raczej. Fajnie, bo tak dwa, no ale dobra, już za dużo będzie. I teraz tak, czerwony jest fajny, ale tutaj tak za bardzo niczego nie pasuje. Fiolet też jest super, ten niebieski jest taki świąteczny. Zielony, różowy i pomarańczowy. Tak się tutaj zastanawiam, bo świąteczny to jest taki, no, czerwony to jest świąteczny kolor i zielony też. Mi się niebieski mega podoba. Ojeju, nie wiem, nie mogę się zdecydować. Dobra, weźmy zielony. Weźmy zielony, zielonego bałwanka. I dobra, ale choinka, choinka. Choinka. To jest różne tak.
W różne dekoracje. Aha, czyli mamy też... Nie wiem, którą. To jest taka pusta trochę. Dobra, to na razie ją postawię na dworze tutaj. No więc mam nadzieję, że Wam się spodobał pomysł, żeby wrzucać właśnie w takim czasie taki maraton filmowy tutaj na kanale. Biała jest taka fajna. A chyba weźmiemy taką naturalną, ta jest fajna. Ale ta też jest fajna. Może weźmy w takich świątecznych kolorkach, czyli czerwony i zielony. I teraz jest problem, bo nie mam gdzie to posadzić. Mam nadzieję, że się nie no bo po prostu tak zdecydowałam, że przyspieszę sobie, no bo nie ma sensu po prostu was to zawiedzać. I jest teraz tutaj problem. Nie mam gdzie postawić tej choinki. No tutaj no nie wygląda najgorzej, ten kosz to zawsze się gdzieś upcha. Ale czy to wygląda tak fajnie? No chyba nie. Żeby tutaj jakiegoś tutaj wsadzić. No właśnie, fajnie by było. Czekajcie. Roślinkę przesuniemy? No już nawet fajnie. Też możecie napisać w komentarzach, co byście chcieli dostać na święta. Ja sama zresztą do końca nie wiem, co będzie, to będzie. Dobra, teraz tak. Tutaj jeszcze postawimy ten kosz. Jak stał. Fajnie, no ale nie na tym zakończymy. Chyba to jest ten blat. I chyba to będzie właśnie w dekoracjach, mi się wydaje. Aha, tutaj w obiektach. I teraz gdzie to? O, dobra, są prezenty, ale prezenty dopiero na Wigilię. Dobra, i teraz tak, tutaj znalazłam takie kartki świąteczne, fajne. I chyba to właśnie postawię na biurku róży. Tu mamy jakie walentynkowe, to są jakieś wiosenne. Te są zimowe. O, te też, o, te są też piękne. Nie. Tak, te też są super. Nie, mi się te najbardziej podobają. Dobra. I tak właśnie ciężko. Ja wiem, że tych rzeczy jest dużo, ale ogólnie ciężko coś tu znaleźć. A tu są jakieś, ale takie... No coś takiego innego. Mi się takie wiszące jakieś lampeczki czy coś. A czekajcie, bo one jest takie... Też takie jakby pudło, coś w tym stylu, z ozdobami, które Sim nasz rozwiesza. Tylko teraz się zastanawiam, gdzie ono jest.
O dobra. Tu są jakieś ozdoby. A czy to są... Tak, to są świąteczne. Tak, zimowy wieniec. Chyba ten mi się najbardziej podoba. I teraz tutaj na ścianach pełnych. O, a tak mogę powiedzieć? Czekajcie. Jakbym tak. Czy chyba tak wiesza, co? Nie wiem, nigdy takiego czegoś nie miałam. O dobra, są. Są gwiazdeczki, są, dobra, są. Jest wszystko. Są jakieś takie wstęgi. Co, gdzie to powiesimy? Tak tu? I tak powiem, że to średnio wygląda. Ciekawe, w tym sensie nie ma sobie domu. Nie zobaczymy. A, i tutaj Wigilia u Róży też będzie, czyli myślę, że właśnie jakiś tam znajomych swoich zaprosi na Wigilię. Posiedzą se. Chyba właśnie tak zrobię Wigilię, że będzie jakby ze znajomymi spędzała. No bo tak rodziny tak za bardzo nie w tym mieście nie ma. Ja jak coś tu znajdę fajnego, właśnie fajnie było taki kominek tu postawić, ale nie ma gdzie. Ten domek jest malutki. Dobra, coś tu wykombinuję i widzę się z wami za chwilę. Okej, dobra, znalazłam te gwiazdy takie wiszące, których szukałam. Tylko że jest problem teraz, gdzie je powiesić tu. No właśnie. Ciągle coś przeszkadza. No to są uroki małego domku. No właśnie teraz się zastanawiam, gdzie to mogę powiesić ogólnie. Tak tu. I teraz w jakich kolorach? Tu mamy tak czerwony, niebieskie. To są jakie? Aha. Aha. No takie kolory tutaj widzicie. I chyba te zostaną sobie pierwsze. Tak. Chyba są najfajniejsze. No i co? No to na pewno nie jest koniec, ale tu no ciężko cokolwiek znaleźć. Okej, wreszcie to znalazłam. To jest pudło z ozdobami ze strychu. Stówę. Drogo, powiem, że drogo. No dobra, najwyżej potem to się po świętach sprzeda. Albo nie sprzedam. Nie zostanie w takim kolorze, jakim jest. No i ciężko z tymi dekoracjami. Myślę, że będzie więcej jakichś lampek, czegokolwiek, a tutaj no mało. Dobra, no to chodź, wybierz codzienne dekoracje. Może szperaj w poszukiwaniu zimowych dekoracji. Tak.
Ciekawe, czy znajdzie. Dobra, ja to przyspieszę trochę. Okej. Coś znalazła. Aha, dobra, ja wiem, co to jest. To po prostu, no coś tam po prostu znajduje i to może sprzedawać, więc fajne zyski. Może tak, dekoracje. O! O to mi właśnie chodziło. I teraz na to się zdecydować. Dobra, ja tu sobie... Aha, dobra, mamy takie. To jest piękne. Proporczyki mamy. A ciekawe, czy mogę powiesić wiele, czy tylko jedną? Więc czekajcie, zobaczymy. Chwila, bo ona nam tu zamarznie. Dobra, będzie chodzić w kurtce po domu. Chyba zaraz jakiś strój świąteczny zrobimy. Zobaczymy, czy to ona się chyba sama powiesić. O, czekajcie. Róża zaczyna pracę za około godzinę. Ojej, nie wiem, co chcę zrobić. Może weź lepiej z domu. Znowu z jaskini i edukuj innych na temat ekologii. Dobra. Zaraz to sprzedam. No dawaj, dawaj, wybieraj szybciej. I co, powiesiło się? Czekaj. Ej, fajnie to wygląda. Ale myślę, że może być jakieś lampeczki. Mamy takie i właśnie myślę, że lampki będą fajne wyglądać, tylko teraz jakie? Niebieskie, czerwone by byłoby fajne. Białe też by były super. Chyba białe będą tu pasować. Tak, to weźmy białe. I potem fundamenty z okazji zimowa fiesta. Aha, czyli w każdym miejscu można powiedzieć coś innego, dobra? Spoczko. Okej, i co, powiesiło się? Zobaczymy, jak to wygląda. No, halo. Spoko, tylko mi się to teraz nie podoba. Nie, to ja to teraz stąd wyrzucę. Bo tak to strasznie tak oddziałuje. Nie to tylko, nie patrz. Aha, fajnie, teraz tego nie usuniemy. Spoczko, spoczko. Normalnie super.
Dobra, co tam będzie świątecznie. To teraz fundamenty. Czyli to będzie gdzie? Weźmy najpierw te gwiazdki i zobaczę, gdzie to ogólnie będzie. W którym miejscu. Okej, no, dobra. I co, powiesiło się? Chyba tak. No i gdzie te gwiazdki są? Nie ma. Nie, no nie ma, naprawdę. No trudno, dobra, będzie bez gwiazdek. Tu trzeba było mieć płoty, jakieś kolumny i tak dalej. Dobra. To teraz tak, ja z nią tutaj załatwię, tutaj zwiedzać jaskinię, bo trzeba jechać na Sulanie. Więc już widzieliście tą jaskinię. Więc teraz ja z nią tam pojadę. I edukuj innych simów, czyli jakiegoś sima z nią zaproszę, czy coś. I po prostu go wyedukuję, a potem myślę, że zrobimy jakieś sobie wydarzenie. Bo poczekajcie. Chciałabym jakieś osiągnięcie w tym odcinku osiągnąć, ale wiem, że to się nie uda. Ale coś widziałam, czekajcie. Nie wiem, gdzie to było dokładnie. Nie, nie tu. Okej, znalazłam w końcu to, bo nie mogłam tego znaleźć. Czyli tak. Sim wypełnia 10 kaprysów podczas jednego wydarzenia towarzyskiego. Czyli, a tutaj mamy te kaprysy, to są ich jakby kaprysy. I tutaj, że na przykład jeśli nam się nie podoba, to możemy usunąć i zaraz się wyświetli kolejny. Czyli 10 w ogóle takich trzeba spełnić i ona będzie jakaś tam imprezka, coś w tym stylu. No i wtedy byśmy osiągnęli te osiągnięcie. Mam nadzieję, że się uda. Jak nie, no to trudno. Mam nadzieję, że też o to chodzi. No to tak, ja z nią teraz lecę na Sulanie, zrobić to zlecenie i widzę się z Wami za chwilę. Okej, byłam z Różą już w tej jaskini i teraz ja sobie przychodzę i rachunki. No oczywiście. Dobra, chodź tutaj i weź zapłać. I teraz zaprosisz, po prostu zrobisz wydarzenie towarzyskie. Nie jest tak późno, tam kogoś podedukujesz przy okazji. Ale myślę, że zanim kogoś zaprosić, to właśnie weź wyrzuć jedzenie po pierwsze zepsute. A po drugie, wystawny posiłek to raczej na Wigilię. Więc gotuj i ciekaw, zobaczymy teraz co. Co możesz tak ugotować? Tak, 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 po prostu. To weź chipsy z salsą, a co tam? A co tam? Czyli tak, weź to sobie ugotuj.
Ciekawe, czy można już lepić. O, można, no to fajnie. Zaraz jakieś tam bitwy na śnieżki gdzieś. Okej, tu był staw chyba. Alika? Sima o imieniu Alika. Aha, tutaj było jeziorko. Gotowałaś już? Ale nie masz gotować, nie jeść. A, nie wiem, czemu nie gotuję. Nie ma miejsca. Okej. Na razie tą kawę chyba no, schowam ją, bo nie ma miejsca. No co, jest jak ma być po prostu choinka, no to kawusi nie będzie. Sprzątnij? Nie, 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 nie sprzątaj. Gotuj, no właśnie, masz już miejsce, to gotuj. Dobra, widzę się z wami, jak już tutaj Róża zaprosi gości. No, to wtedy się z wami zobaczymy. To widzimy się za chwilę. Zrobiłam co do właśnie wydarzenia, to zrobiłam, no to chyba była jakaś impreza domowa, coś w tym stylu. Więc no, z tym będzie ciekawe po prostu filtruj, więc no, nie wiem, czy to się uda zrobić. Aha, trzeba radio kupić. No dobra, kupimy radio. No chyba ten za 150 na razie. Jak będziemy mieć więcej pieniędzy, to się kupi droższy. Dobra, i co, gości przychodzą? O, dobra, przychodzą, przychodzą. Kostium kąpielowym zimę, no spoko. I wiecie co, ja bym jeszcze po prostu pieski zaprosiła, no nie wiem, tak mi się spodobały. Takie fajne są, dobra, więc zaprosimy. Są chipsiki, tu kładziemy chipsiki.
Yazip. <laughs>
Dobra, wiesz co? O, weź tu lepiej z nią pogadaj, a nie na laptopie będziesz teraz grać, no. No i tutaj powinnam zablokuję chyba te drzwi, no po prostu. Wreszcie wszyscy tu zeszli, nie no po prostu cudownie. Dobra, udało mi się ich tutaj wszystkich tutaj jakby wyciągnąć z tej sypialni. I wszystkich zablokuję drzwi dla wszystkich, oprócz drzwi domowników, no.
Frina da
Ale jak?
Buddha. Laba. Pizza. Kene Moopsna.
Jak? Dobra, weź. Ogarnę i widzę się z wami za chwilę. Dobra, udało mi się to ogarnąć. To właśnie tutaj teraz z kimś porozmawiam, skoro tyle gości aż przyszło. Aha, dobra, z tym nic nie można. Nie wiem czemu.
Ew. Global.
Chyba wyślę i pozapraszam jeszcze tutaj.
Super whip. Bumina Fuena.
Rubina Paula Chaba.
No, więc tak właśnie wygląda, fajnie.
Lavina.
Czekaj, co miało być? Niech zimowy zatańczą w tym samym momencie. Okej. Włącz i
Mepew. Quimba. Global Bandit Sanguinario.
zimowe świętowanie. Ale tutaj po prostu bałagan w tym domu się teraz zrobił.
Service. David DeRoy.
Okej, jest 2 razy, to niech teraz będzie 3.
Yabahorn.
Okej, dobra, to się udało. Staną się rozbawieni w tym samym momencie.
Bobi Ibsa Bibdo. Quest.
Czy to się uda?
Olibar.
Zabawne.
Bobsini Nabora.
Tutaj weź mi coś poopowiadaj.
Gana Shuna.
No zobaczmy, czy się uda.
Arfenib.
I wypij coś, to na przykład...
Blue.
Nie, to trzeba zjeść coś na szybko, trzeba zrobić.
Wisana Zarspa. Usanet
Czyli czekajcie, gdzie to jest? Tutaj, zjedz coś na szybko i...
Chelner.
Jabin Ponsa.
Gungane.
A weź na przykład sok.
Sapu.
I już git.
Sanush Maboon Vera. Pacholi.
I co? Nie są rozbawieni?
Wadissa.
O, pieski są. O, co się stało? Taki jest wkurzony.
Vepi.
Więc to wydaje mi się, że on jest chory. O nie, kończy się już wydarzenie. Dobra, to weź to na szybko. Nie wiem, czy się uda. Raczej dobra, weźmy tak na razie. Wypij coś, no to też się nie napijesz.
Dromus? Orabay!
Nie wiem, już jak zdążysz, to zrób jak najwięcej po prostu.
Zons!
Sobie biega w kółko, no fajnie.
Smurgs Nizo! Bujing! Sparfa Pip?
Simi Nabora.
Oh, Bimoiza Fene?
Kanumi. Burgle.
No to powiem, że średnio.
Gaba Gaba Pomeray Guas.
Dobra, goście się rozchodzą. A, zapomniałam spełnić... Ojeju, zapomniałam spełniać kaprysów. No widzicie. No to tak średnio po prostu, średnio.
Camus Zamonasero.
Myślałam, że po prostu, no zapomniałam, no trudno.
Dobra, wiecie co, już to wyłączę. Dobra, tutaj trzeba teraz ogarnąć, co na tej ogarnie posprzątano i widzę się z wami za chwilę. Okej, tutaj ona już tutaj ogarnęła, od razu jest czyściej, ładniej. Pieski już tam sobie poszły do domu. Tak. O, tutaj jak jest pięknie. Fajnie. A, już wiem, gdzie są te fundamenty, okej. Fajnie. Ładniej na pewno niż u nas. O, Róża już poszła spać. To znaczy, że musimy kończyć odcinek. Myślę, że i tak dużo zrobiliśmy, bo ozdobiliśmy tutaj ten dom. No wiadomo, że gdyby był większy dom, byłoby tych więcej, byłoby nawieszonych tych dekoracji ładniej, no ale myślę, że i tak nie jest najgorzej. Też zrobiłam przyjęcie, chociaż zapomniałam, że mam osiągnąć osiągnięcie. Trudno, najwyżej w następnym odcinku. Wigilia to raczej się nie liczy. Więc, no nie wiem, zobaczę, kiedy tam jakby, no, będzie. Czekajcie, wszystkie się to automatycznie. No dziwno, bo nikogo nie ma, nie wiem czemu. Więc myślę, no, że jak tam kiedy indziej, nie wiem, na urodziny Róży, no to było trochę za długo. Gdzieś tam na pewno jeszcze po drodze zrobi się te wydarzenie. A, jeszcze zobaczymy, co dostaliśmy. Tak, coś chyba dostaliśmy, mieliśmy brązowy medal. Nie wyszło to... Aha, książka. Aha, to jest może się przyda. Więc to nie było jakieś tam wybitnie fajne przyjęcie, ale w następnym odcinku z Simsów będzie Wigilia. Tak, będzie po prostu Wigilia. Jak ona będzie przebiegać, sama tego nie wiem. Ale no, na pewno jakoś fajny sposób. Myślę, że też Wam ten odcinek się spodobał. Wiem, że powinnam być teraz Minecraft na kanale, ale po prostu na Simsy. Tak, dajmy na Simsy. Okej, wiem, że po prostu miało być Minecraft Sims House Flipper, ale teraz w tym okresie świątecznym wszystko będzie trochę inaczej poustawiane, tak żeby pasowało do tematyki i do danego dnia. Więc komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie. Pa, widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa!